Z Biblii, ale i z różnych mitologii wiemy, że ludzie od swoich początków składali Bogu ofiary. Ale warto wiedzieć, że nie wszystkie te ofiary były przez Boga przyjmowane. Co to jest ofiara? Najprościej mówiąc, ofiara to coś, co nas kosztuje. To akt naszej miłości i szacunku. To krok człowieka, by zbliżyć się do Boga. Od czego więc zależy to, że jedna ofiara jest Bogu miła, a inna odrażająca? Spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie na podstawie historii dwóch pierwszych ofiarników, Kaina i Abla. Czytam z pierwszej Księgi Mojżeszowej, z rozdziału 4, wersety od 3 do 5. Po niejakim czasie Kain złożył Bogu ofiarę z plonów rolnych. Abel także złożył ofiarę z pierworodnych trzody swojej i z tłuszczu ich. A Bóg wejrzał na Abla i na jego ofiarę, ale na Kaina i na jego ofiarę nie spojrzał. Wtedy Kain rozgniewał się i bardzo zasępiło się jego oblicze. Co ciekawe, Kain jako pierwszy złożył Bogu ofiarę. Więc dlaczego Bóg nie spojrzał na Kaina? Nie przyjął jego ofiary, a spojrzał na Abla i przyjął jego ofiarę. W kilku komentarzach przeczytałem, że Bogu bardziej spodobała się ta krwawa ofiara Abla, a to dlatego, że stało za tą ofiarą życie, w tym przypadku pierworodnych zwierząt. I ta ofiara miała być takim archetypem krwawej ofiary Chrystusa. Przyznam, że nie przekonuje mnie ta argumentacja. To dlatego, że Bóg według Biblii chętnie przyjmował także ofiary z płodów rolnych. A po drugie, ta krwawa ofiara Abla została złożona bezinteresownie, a nie po to, by przebłagać Boga za jakiś grzech. Jezus przecież umarł za nasze grzechy. Według mnie nie chodzi tu o ofiarę samą w sobie. Jest takie pewne rabiniczne wytłumaczenie, które na powyższe pytanie, dlaczego Bóg nie spojrzał na Kaina, jego ofiarę, a spojrzał na Abla, jego ofiarę, Podsuwa nam odpowiedź, choć nie jest to odpowiedź wprost. Otóż Kain przyszedł złożyć ofiarę prosto z pola. Nie umył się, nie przebrał się, czyli nie przygotował się na spotkanie z Bogiem. Po drodze pośpiesznie zbierał wszystko to, co mu wpadło w ręce i złożył to na ofiarę Bogu. Ale tak złożonej ofiary, bez przygotowanego serca, bez okazania Bogu należytego szacunku, Bóg nie przyjął od Kaina. Ciekawe, czy zauważyliśmy, że Bóg wpierw zwrócił uwagę na Abla, a więc na ofiarodawcę, nie na ofiarę. A na co w pierwszej kolejności nie chciał patrzeć? Na Kaina, więc także na ofiarodawcę. Problem nie był więc w samej ofierze, ale w ofiarodawcy, w jego sercu. Czy wiesz, że kiedy przychodzisz złożyć Bogu ofiarę, czy to ze swojego czasu, czy jest to owoc warg twoich, czyli modlitwa, czy może jakaś suma pieniędzy, to Bóg patrzy wpierw na twoje serce, na twojego wewnętrznego człowieka, bo tak w Starym Testamencie rozumie się serce, a dopiero później Bóg patrzy na to, co mu ofiarujesz. W postawie Kaina, w jego sercu było coś nagannego, skoro Bóg jeszcze przed tym, za czym Kain zamordował swojego brata Abla, mówi do Kaina: czemu się gniewasz? I dlaczego masz ponure oblicze? Wszak byłoby one pogodne, gdybyś czynił dobrze. Minęły wieki, a Bóg wybrał na swój lud Hebrajczyków. Jedną z platform komunikowania się ludu wybranego ze swoim Bogiem było składanie mu ofiar. I w wielu miejscach Starego Testamentu czytamy, że Bogu takie ofiary były miłe. Zresztą Bóg sam nakazywał, jakie mają być to ofiary. Ale także w Starym Testamencie są słowa Boga, które jeśli chodzi o składanie mu ofiar przez jego lud, mogą szokować. Już na samym początku księgi proroka Izajasza, w pierwszym rozdziale, od 13 wersetu czytamy takie Boże słowa. Nie składajcie mi już ofiary daremnej. Kadzenie, nowie i sabaty mi obrzydły. Nie mogę ścierpieć waszych świąt i uroczystości. Stały mi się one ciężarem, zmęczyłem się znosząc je. A gdy wyciągacie swoje ręce, zakrywam moje oczy przed wami. Choćbyście pomnożyli wasze modlitwy, nie wysłucham was. Można zadać pytanie, dlaczego? Czy Bóg jest chimeryczny? Najpierw nakazuje składanie ofiary, określa je, a później mówi, nie chcę waszych ofiar?
Znajdujemy odpowiedź w tym tekście dalej. Bóg mówi: obmyjcie się, oczyśćcie się, usuńcie wasze złe uczynki sprzed moich oczu. Przestańcie źle czynić. Uczcie się dobrze czynić. Przestrzegajcie prawa, brońcie pokrzywdzonego. Wymierzajcie sprawiedliwość sierocie. Wstawiajcie się za wdową. A więc za tymi, których bardzo łatwo skrzywdzić. Za tymi, których rzadko można zauważyć nawet. W Księdze Ozeasza w 6 rozdziale, 6 wersecie czytamy Boże Słowo takie: gdyż miłości chcę, a nie ofiary, i poznania Boga, a nie całopaleń. Tu nie chodzi o poznanie takie intelektualne. Chodzi o poznanie w sensie relacji, bliskości. A całopalenia to były najdroższe ofiary. Większość ofiar była Bogu ofiarowana, ale nie całkowicie, nie w pełni. Na przykład część brał kapłan, część zabierał ze sobą z powrotem ofiarnik i mógł na przykład jakieś mięsko zjeść ze swoją rodziną. Część była spalana. Ale w przypadku ofiar całopalnych wszystko zostało spalone. A więc nic z tego nie zabraliśmy do domu. W Księdze Amosa w 5 rozdziale, 22 do 24 wersetu czytamy takie Boże słowa. Nawet gdy mi składacie ofiary całopalne, więc te najdroższe, i ofiary z pokarmów, nie mam w nich upodobania, a na ofiary pojednania z tłustych waszych cieląt nie mogę patrzeć. Usuń ode mnie wrzask twoich pieśni i nie chcę słyszeć brzęku twoich harf, twoich instrumentów. A co Bóg chce? Otóż czytamy dalej. Niech sprawiedliwość wystąpi jak woda z brzegów i prawość jak potok niewysychający wyleje. Mamy więc przynajmniej częściowo odpowiedź, dlaczego Bóg jedną ofiarę przyjmuje, a drugiej nie. Jest taka historia zapisana w pierwszej księdze Samuela w 16 rozdziale, kiedy to Boży człowiek, Samuel, sędzia, przychodzi do domu Isajego i ma z Bożego polecenia namaścić na króla jednego z synów Isajego, ponieważ pierwszy król, Saul, zawiódł Boga. I ten pobożny człowiek, Samuel, patrzy na tych synów i chce wybrać tego, który jest najprzystojniejszy, jest z nich najwyższy. I Bóg mówi do niego: nie patrz na jego wysoki wzrost, albowiem Bóg nie patrzy na to, na co patrzy człowiek, nawet taki pobożny jak Samuel. Człowiek patrzy na to, co jest przed jego oczyma, ale Pan patrzy na serce.
Czy to tylko Stary Testament? Spójrzmy to, co Jakub pisze w swoim liście w drugim rozdziale, w wersetach drugim i trzecim. Pozwólcie na parafrazę tego tekstu. Bo gdyby na wasze nabożeństwo przyszedł elegancki człowiek w markowym ubraniu, pachnący, i przyszedłby także ubogi człowiek w lichym, niemodnym ubraniu, a wy zwrócilibyście uwagę na tego eleganckiego gościa. Okazalibyście mu szacunek, mówiąc, o, ale zapraszamy tutaj, tutaj są miejsca dla VIP-ów. A temu ubogiemu byśmy powiedzieli, ty stań sobie tam, tak abyś nam nie przeszkadzał. To tak naprawdę jako chrześcijanie byśmy się kierowali błędnymi kryteriami. A skoro mówimy o nabożeństwie, to spójrzmy na nasze składanie ofiar Bogu w kontekście naszego uczestnictwa w naszych nabożeństwach, no bo jest to złożenie swojego czasu, swojej obecności. Czy wiemy, że dla Boga, ale także dla ludzi ma znaczenie, w jakim stanie ducha i umysłu przychodzimy na nabożeństwo? Otóż w Księdze Kaznodziei Salomona, w 4 rozdziale, 17 wersecie czytamy: uważaj na swój krok, gdy idziesz do domu Bożego. I kiedy w Starym Testamencie czytamy o krokach, kiedy czytamy o drodze, to zwykle chodzi o sposób postępowania, zachowania się. A więc uważaj, w jakim stanie umysłu idziesz na nabożeństwo, stanie ducha. I nastaw się na słuchanie, gdyż jest ono lepsze niż ofiara głupców, bo ci nie mają rozumu, dlatego źle postępują. Przecież to są słowa skierowane do ludu Bożego. Ofiara nie jest celem samym w sobie, jest środkiem, by przybliżyć się do Boga, tak jak czytanie Słowa Bożego, tak jak nasze nabożeństwa. One mają pomóc nam zbliżyć się do Boga. Są taką przestrzenią, darem Bożym dla nas, ale nie celem samym w sobie. Czasami zdarza się niektórym z nas, że wchodzimy w nabożeństwo przepełnieni sprawami tego świata. Obecni ciałem, ale myślami jesteśmy daleko, daleko stąd. Nie słuchamy kazania, choć według Bożego Słowa uważne słuchanie jest lepsze niż nasze najlepsze ofiary, nasze wyborne ofiary. Jeśli takie uczestnictwo w nabożeństwie jest złożeniem Bogu dziękczynnej ofiary, to czy taka ofiara może się Bogu podobać? Moi drodzy, idąc na nabożeństwo, powinniśmy się do niego przygotować, uświadomić sobie, z kim się spotykamy, z kim będziemy rozmawiać. Niech nas nie zwiedzie taka czy inna kaplica, bo Bóg jest tak samo wielki w tej małej kaplicy, jak w olbrzymiej katedrze pełnej ludzi.
I według rabinów Kain, składając swoją ofiarę przed Panem, nie przygotował się do tego, a Abel tak. Zauważmy, Abel złożył swoją ofiarę z pierworodnych sztuk. Czyli Abel wpierw musiał poświęcić swoją uwagę i czas, aby pooddzielać te pierworodne i tłuste sztuki od pozostałych. W ten sposób Abel okazał Bogu szacunek. Dlatego też Bóg najpierw spojrzał na Abla i dopiero później przyjął jego ofiarę. Ktoś może pomyśleć, że to nauka Starego Testamentu. Ale czy my jako Kościół i każdy z nas osobna, a Kościół jest oblubienicą Pana, czy według woli Bożej nie powinniśmy przygotowywać się na spotkanie z oblubieńcem, z Chrystusem? W objawieniu według świętego Jana w 19 rozdziale, 7 wersecie czytamy: nastało wesele baranka i oblubienica jego przygotowała się. Niech przestrogą dla nas będzie ten nieroztropny sługa, o którym czytamy w Ewangelii według świętego Mateusza w 24 rozdziale od wersetów 45 do 51. Ten sługa nie przygotował się na powrót swojego Pana. Zaczął pić, zaczął bić swoje współsługi. Niech przestrogą będzie te 5 głupich panien, które nie przygotowały swoich lamp, czyli nie przygotowały same siebie na przybycie oblubieńca i nie mogły już wejść na wesele. Moi drodzy, kiedy idziemy na spotkanie z ważną osobą, od której wiele zależy, to zwykle chcemy pokazać się od jak najlepszej strony. Zadbamy o swój zewnętrzny wygląd, o maniery. Będziemy zastanawiać się, jak odpowiadać na pytania, które słyszymy. Kiedy idziemy na spotkanie z Bogiem, od którego wszystko zależy, to wiedzmy, że Bóg oczekuje od nas, aby nasze serca były gotowe. A jak serce jest gotowe, jak serce jest przygotowane, to zadbamy także o swój zewnętrzny wygląd i o dobre maniery. Kończąc to dzisiejsze rozważanie, zostawię nas ze słowami Pana naszego Jezusa Chrystusa. Te słowa korespondują z tematem dzisiejszego zwiastowania. Zapisane są w Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale 5 od wersetu 23 do 24. A jeśli byś składał dar swój na ołtarzu i tam przypomniałbyś sobie, że brat twój, dzisiaj możemy powiedzieć siostra także, ma coś przeciwko tobie, zostaw tam dar swój na ołtarzu. Odejdź i najpierw pojednaj się z bratem swoim, siostrą swoją, a potem, przyszedłszy, złóż ofiarę, złóż swój dar.
I jeszcze jedno słowo z tego samego rozdziału, ale z wersetu 8. Błogosławieni czystego serca, powiedział Jezus. Dlaczego? Albowiem oni Boga oglądać będą, bo Boga możemy oglądać czystym sercem. I kiedy przychodzimy składać Mu jakąkolwiek ofiarę, przygotujmy wpierw swoje serce. I życzę Wam Bożego błogosławieństwa. Pozdrawiam Was, pastor Fryderyk Domaradzki.